Witajcie, kochani. Dziś następna propozycja dla kobiet, a może i dla mężczyzn. 3 spotkania warsztatowe na Skype'ie, na których będziemy wznosić w prawdzie aspekt żeński, kobieta. Dziś jest czas kobiet, czas mężczyzn mija. Czas mężczyzn, czyli umysłu świata dualnego. Ważne jest, aby zrozumieć etapy rozwojowe tej naszej cywilizacji. Władzę dostał umysł. Miał się rozwijać. Miał ewoluować. Umysł ludzki. Mężczyzna stał się obrazem tego umysłu w fizycznym świecie. To on głównie pracował nad tym tematem. Forma męska. Do czego doprowadziła dominacja tego dualnego umysłu? No to widzimy wszyscy wokoło. Niestety ten umysł poszedł za programem Adama i Kaina, czyli poszedł w program odrzucenia, samotności, podwójnej żądzy, czyli żądzy umysłu i żądzy seksualnej, ale tak naprawdę żądzy dominacji, władzy. Jest to pokazane w Księdze Genesis bardzo prosto i mało tak naprawdę ewoluował, bo ta ewolucja tego umysłu dualnego świata, którą reprezentowali mężczyźni, nadal jest dualna. Ten rozwój tego umysłu nadal przebiega w programie dualności. Nadal jest rozdzielenie, niezrozumienie tego umysłu, kim jest, jaka jest jego rola. Nadal jest walka, wojny, dominacja lub upadek w postać ofiary. Umysł słaby, umysł impotent. Dlatego nastaje czas kobiet jako szansa na wzniesienie rozwoju cywilizacyjnego. Ale ten rozwój poszedł w stronę tylko zawartą w świecie dualnym, czyli kobieta wznosi się jako feministka walcząca, bizneswoman, ta, która odzyskuje wartość swojego ciała, manipuluje, stroi się, dominuje nad mężczyznami. I jedne kobiety są ofiarami, drugie są dominującymi męskimi, chociaż w kobiecym ciele elementami, i nadal nie rozwija się serce, które ma być to wyższe, bazujące na duchowej mądrości. Dlatego proponuję takie trzy spotkania, bo jedno to za mało, żeby powstały nowe kobiety, czyli prawdziwe kobiety. Nie walczące feministki, nie księżniczki, nie księżniczki udzielne, na ziarnku grochu, niesfrustrowane, niezadowolone, emocjonalne panienki, nie tak zwane babochłopy. Żeby powstała prawdziwa kobieta, musi zostać uzdrowione w każdym człowieku temat męski i temat żeński. Czyli musi zostać uzdrowiona linia kobiet i linia mężczyzn dualna. Dlatego jest wiele kobiet, które idą w męskie, ale nadal to im się tylko wydaje, że one są zarządzające, ale to nie są kobiety. To nie jest uzdrowiony element żeński. Bo ta dominacja teraz tego elementu żeńskiego to ma być dominacja serca, nie emocji, bo to druga czakra, ale prawdziwego pola serca. Ale tam może wejść tylko wolny od programów dualnych. Dlatego proponuję te trzy spotkania, bo jedno będzie rozważaniem aspektu kobiecego, drugie męskiego, a trzecie już zbudowanie nowego człowieka w ciele kobiety. Oczywiście mężczyźni również mogą wziąć udział, bo przecież również mają za sobą wcielenia kobiet i mają serca, i mają pole serca, i czakrę serca. I też dzisiaj musi nastąpić nie dominacja kobiet nad mężczyznami, gdzie mężczyźni słabną, Tylko ma być dominacja serc u obu płci, ale nie dominacja drugiej emocjonalnej czakry, ale właśnie pola jedności. Nie wejdzie się tam, jeśli nie ma się zrozumienia i uzdrowienia w sobie linii męskiej i żeńskiej. Dlatego proponuję warsztaty. Będą 3 spotkania w niedzielę w godzinach 10-12 na Skype'ie. Będzie to 7 lipca, czyli mniej więcej za miesiąc, 4 sierpnia, 8 września. Pod tym nagraniem będzie umieszczony link do strony mojej internetowej, gdzie będzie można sobie przeczytać dokładnie i zapisać się. Osoby chętne zapraszam do kontaktu. Mail podany jest zarówno tutaj pod filmem w rozwinięciu, jak i na stronie internetowej. Zapraszam osoby chętne, które prawdziwie chcą stać się wolnymi istotami, do uczestnictwa w tych spotkaniach. Na dziś, kochani, to tyle i do następnego być może razu.